Jedynka jest bardzo precyzyjna, konkretna i stanowcza w wyrażaniu swoich uczuć partnerowi. Ona nie lubi rozwlekać swoich wypowiedzi i tworzyć dzieł miłości. Skupia się na krótkich podsumowaniach. Życie z jedynką jest bardzo trudne romantycznie, ponieważ ona ma zachowanie typowego biznes lidera i trzeba ją otwierać na komunikację. Dwójka lubi romantyczne rozmowy, flirty, wobec czego tutaj występuje aż przesyt rozmów o tym, jak ona kocha, szanuje i podziwia. Jej rozmowy bardzo często przypominają długie historie, w której jest początek, rozwinięcie i zakończenie. Trójka kocha celebrować, skupiać na sobie całą uwagę, więc to, co daje, podświadomie podyktowane jest tym, co chce otrzymać. Ona lubi obdarowywać prezentami, zabierać partnera w niesamowite podróże i aktywnie spędzać z nim czas. Im więcej, tym bardziej mocniej pokazuje swoje przywiązanie. Czwórka ma bardzo konserwatywne podejście do okazywania uczuć, jest dość zamknięta i uparta, więc mówienie o tym będzie nie lada dla niej wyzwaniem i raczej niestety nie spodziewałbym się z jej strony bardzo hojnych, emocjonalnych gestów, raczej materialnych prezentów. Piątka jest bardzo dynamiczna, wszędzie jej pełno i tutaj głównym założeniem na pokazywanie miłości będą randki, liczne propozycje, aktywności poza domem czy spontaniczne zmiany planów. Piątki zaangażowanie łatwo poznać po tym tak zwanym osaczeniu w dobrym tego słowa znaczeniu. Szóstka jest bardzo romantyczna i spokojna, wobec tego możemy spodziewać się najbardziej takich prezentów jak kwiaty, słodkości, biżuteria czy wypad do spa. Rozpływa się mówiąc o uczuciach i lubi być zapewniana o ich wzajemności. Siódemki są jak koty, one chadzają swoimi ścieżkami, są bardzo zamknięte, ale jak się uda otworzyć, mówią o uczuciach w sposób bardzo romantyczny. Jak wobec tego je otworzyć, zapewniając ich o poczuciu bezpieczeństwa, akceptacji i docenić ich indywidualność i introwertyczność. U nich oczy są zwierciadłem duszy. Tutaj należy obserwować ich twarz i ciało. Ósemki to tytani pracy i osoby bardzo ceniące sobie komfort, a nawet wyświechtany luksus. Czym więcej, tym bardziej jej na tobie zależy. Jest zbyt osadzona w materii, dlatego rozmowy są o finansach i o pracy. Aby bardziej się otworzyła, trzeba z nią o tym porozmawiać. Dziewiątka obdarowuje, przywiązuje się do ludzi i miejsc, stąd może być momentami bardzo monotematycznie. Lubi sztukę, literaturę i historię, bowiem randki i spotkania jak najbardziej będą odbywać się na przykład właśnie w takich miejscach. Ona lubi pomagać i nadskakiwać.